Zapraszam do głosowania panią Sylwię Krasucką. Zapraszamy do mównicy, do udzielenia głosu.
Tak, jeszcze przypominamy o tym, aby zaznaczać krzyżykiem głos za, przeciw lub wstrzymuje się.
Przygotowuje się pan Andrzej Krzemień. Pan Zbigniew Romaniuk. Kolejny.
Do głosowania, tak. Tutaj do mównicy. Głosowanie jest tajne, tak. Mhm.
Pani Karolina Gregorczuk. Pan Krzysztof Prześniak. Pani Danuta Prześniak. Pan Jan Kryński. Pan Walenty Kołoszko.
Mhm. Mhm.
Pan Karol Kozłowski. Pani Anna Klinicka.
Pani Małgorzata Zaręba. Pan Wojciech Ostrowski. I ja na końcu Katarzyna Sokołowska. Wszyscy oddali głos.
Teraz poprosimy o tą kopertę. O, dziękuję bardzo. Weź tu. Mhm. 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 No dobrze, policzyłeś za.
Mhm.
Mamy wyjętych 13, tak? 13 wyjętych. Wszystkie 13 do 11 jest 11 i dobra, czyli tak.
11. 11. 11.
Dobra, do 13.
Mhm.
Liczba kart wyjętych z urny 13. Liczba głosów przepuszczonych z urny tutaj nic.
To nic.
Liczba kart nieważnych 0.
Nie ma.
Liczba głosów nieważnych 0.
Nie ma.
Liczba głosów ważnych 13.
13.
Liczba głosów ważnych oddana 0 dla kandydata.
5, 11. Liczba czy nie? Liczba głosów ważnych. O, dobrze. Mhm.
Liczba głosów ważnych oddanych przeciw. Nie ma przeciw.
Nie, nie. Za 11 było.
Dobra. Za 11.
Za 11.
Dobra.
Mhm.
To moja torebka. Ważnie oddanych przeciw. Nie ma przeciw.
Nie ma.
Nie ma.
0.
Liczba głosów ważnych wstrzymujących się.
2.
2. Dobra. I teraz panu do komisji zaszły? Nie zaszły.
Nie.
Nie zaszły. No to dobra, ja się podpisuję.
Możesz to wziąć. Jak podpiszesz, musisz się podpisać.
Protokół z ustalenia wyników głosowania w wyborach przewodniczącego Rady Miasta Brańsk w kadencji 2024-2029. Komisja skrutacyjna w składzie: przewodniczący Komisji Skrutacyjnej radna Karolina Gregorczuk, członek Komisji Skrutacyjnej radna Katarzyna Sokołowska, członek Komisji Skrutacyjnej radna Danuta Prześniak. Po wyjęciu kart z białej koperty i ich przeliczeniu stwierdza co następujące. Liczba radnych miasta Brańsk obecnych na sesji uprawnionych do głosowania 13. Na przewodniczącego Rady Miasta Brańsk zgłoszono kandydaturę radnego Zbigniewa Romaniuka. Minimalna liczba głosów do oddania ważnego wyboru przewodniczącego Rady zgodnie z paragrafem 6 regulaminu wynosi 7. Liczba radnych, którym wydano karty do głosowania 13. Liczba kart wyjętych z urny 13. Liczba kart nieważnych 0. Liczba głosów nieważnych 0. Liczba głosów ważnych 13. Liczba głosów ważnie oddanych za wyborem kandydata Zbigniewa Romaniuka 11. Liczba głosów ważnie oddanych przeciw wyborowi kandydata 0. Liczba głosów ważnie oddanych wstrzymujących się wyborowi kandydata 2. Wobec powyższego komisja skrutacyjna stwierdza, że kandydat Zbigniew Romaniuk uzyskał minimalną liczbę głosów określoną w punkcie trzecim i został wybrany na przewodniczącego Rady Miasta.
Panie Przewodniczący, bardzo serdecznie gratuluję i liczę na owocną współpracę w nadchodzącej kadencji.
Dziękuję bardzo, panie burmistrz. Dołożę wszelkich starań, żeby ta współpraca była bardzo owocna. Chciałbym uspokoić tutaj radnych, którzy mają wątpliwości. Zawsze będę wspierał o każdej porze dnia i nocy. Nie wszystko da się publicznie powiedzieć i załatwić, tak? Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Rozumiem, dziękuję bardzo.
Zbyszek, teraz ty przewodzisz, tak? Zbyszek, teraz ty tutaj siadasz.
Tak, jeszcze tylko długopisowy.
Jeszcze raz dziękuję za obdarzenie mnie zaufaniem. Sesja nam się troszeczkę przedłuża. Postaramy się nieco przyspieszyć. O ile to się oczywiście nam uda. Powinien teraz się zaprezentować, ale myślę, że obecni tutaj znają mnie i nie muszę się specjalnie przedstawiać. Wynik, który jest dla mnie bardzo satysfakcjonujący. Tajne wybory zawsze, proszę Państwa, dają tą nutę niepewności, a także pokazują, czy ma się zaufanie. Rada obdarzyła mnie takim zaufaniem i bardzo dobrze. Nie było żadnego głosu przeciwnego. No i postaram się nie zawieść tego, tylko proszę nie oczekiwać zbyt wielu od przewodniczącego, bo przewodniczący, zgodnie z ustawą, proszę sobie przeczytać w wolnej chwili, ma bardzo małe kompetencje. Natomiast czym innym jest moje zaangażowanie w miasto, które zawsze było, jest i będzie, mam nadzieję, jeszcze większe, dlatego że burmistrz jest przyjazny i chce takiej współpracy, bo nie każdy burmistrz chciał takiej współpracy. To jest inna rzecz. Jeszcze raz dziękuję i przechodzimy do kolejnego punktu obrad. Podjęcie uchwały w sprawie przyjęcia regulaminu głosowania wyboru radnego na wiceprzewodniczącego Rady Miasta Brańsk. Państwo kolega przypomina, że powinniśmy teraz jeszcze sprawdzić obecność po przerwie, czy wszyscy radni są na sali. Proszę bardzo, wciśnijmy swoją obecność, jak tak, po przerwie. No, nie trzeba? Bo nie wiem, jaki jest zwyczaj. Nie trzeba o przerwie, tak? No dobrze. Dobrze. Państwo otrzymali w materiałach projekt uchwały w sprawie wyboru radnego na wiceprzewodniczącego Rady Miasta Brańsk. Chodzi o uchwalenie regulaminu. Czy jest potrzeba zapoznania Państwa jeszcze z tym regulaminem? Nie. Dziękuję bardzo. Wobec tego przystąpimy do podjęcia uchwały.
Chwileczkę sprawdzam, czy to jest wyboru przewodniczącego, a mi chodzi o wiceprzewodniczącego. Momencik. Zaraz. Uporządkuję sobie tutaj troszeczkę karteczki są. Uchwała Rady Miasta Brańsk z dnia 6 maja 2024 roku w sprawie ustalenia liczby wiceprzewodniczących Rady Miasta Brańsk. No i proszę Państwa, prosiłbym o zgłaszanie. Jeszcze nie, tak? Najpierw regulamin. Dobrze, głosujemy najpierw nad regulaminem. Czyli które z Państwa radnych jest za przyjęciem regulaminu w sprawie wyboru wiceprzewodniczących Rady Miasta Brańsk? Proszę o zagłosowanie. Już jest. Rozumiem, że regulamin został przyjęty. 13 radnych było za, przeciwnych nie było, wstrzymujących się nie było. Przechodzimy wobec tego do kolejnego punktu porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie przyjęcia regulaminu głosowania. Przepraszam. Podjęcie uchwały w sprawie ustalenia liczby wiceprzewodniczących Rady Miasta Brańsk. Państwo otrzymali też projekt uchwały w tej sprawie. Regulamin przewiduje od 1 do 3. Do 3 radnych. Proszę o zgłaszanie propozycji. Pan radny Prześniak, proszę bardzo.
Dziękuję, panie przewodniczący. <clears throat> Panie przewodniczący, ja zgłaszam, żebyśmy podjęli uchwałę dotyczącą wiceprzewodniczącego w ilości jednego wiceprzewodniczącego, żebyśmy przyjęli.
Dziękuję bardzo. Czy są inne wnioski? Proszę bardzo, pan radny Kryński.
Ja proponuję, żeby były dwie osoby, tak jak w poprzedniej kadencji ostatnio. To jednak czasem tak się składa, że nie ma tego i tego, to zawsze jest ktoś w rezerwie, nie? Tak jest moje zdanie, a jak będzie, to zobaczymy.
Ale jeżeli ktoś chce zabrać głos, to proszę o sygnalizowanie. Ale nie jeszcze, panie radny, jeszcze nie. Tylko proszę, żeby radni nie zabierali głosu, bo wywiąże się dyskusja między panami, a nie o to chodzi. Nie o to chodzi. Proszę bardzo, pan radny Ostrowski ma głos.
Proszę bardzo, pan radny Ostrowski ma głos.
Jeżeli to jest funkcja płatna, to proponuję jedno stanowisko.
Dziękuję. Czy są jeszcze jakieś propozycje? Dalej idącą propozycją jest propozycja pana Prześniaka i pana Ostrowskiego, żeby był jeden przewodniczący. Więc będziemy głosowali w tej kolejności, że najpierw przegłosujemy jeszcze pan radca.
Szanowni Państwo, zgodnie ze statutem miasta Brańsk, jeżeli celem głosowania jest wybór jednej z kilku osób lub możliwości, przechodzi kandydatura lub wniosek, na który oddano największą liczbę głosów. System pozwala na głosowanie w jednym głosowaniu, wybór opcji. Czy chcecie Państwo zagłosować, żeby był jeden wiceprzewodniczący, czy dwóch wiceprzewodniczących. I w tej chwili zgodnie ze statutem będzie przeprowadzone takie głosowanie. Do wyboru będziecie Państwo mieli właśnie albo czy jesteście za jednym wiceprzewodniczącym, czy za dwoma wiceprzewodniczącymi.
Proszę Państwa, będziemy głosowali za chwileczkę, czyli mamy taki wariant. Ale rozumiem, że głos, bo w tej chwili 1 czy 2 to nie jesteśmy w stanie.
To tutaj technikalia. O właśnie, tak jak słyszę na pilocie.
Aha, strzałką, tak? Którą? Lewą czy prawą strzałką?
Ale my mamy nazwiska, więc musimy strzałkami wybrać konkretną osobę już? No właśnie, to proszę zmienić nam.
Tak, bo tutaj jest inny komunikat jest na pilocie. To musi być wszystko w systemie elektronicznym obecnie.
Nie, jeszcze nie.
Momencik, zaraz system ruszy i będziemy mogli wytłumaczyć, na czym to będzie polegało.
Zobaczymy, czy to wyjdzie. Czemu to nie zmieniłem.
Czy już jest gotowe? Jeszcze nie.
Nie, bo nie wiem, co się wyświetli też na pilotach. Nie. Żeby było prościej, szybciej, ale
Może szybciej będzie właśnie głosowanie oddzielne.
jeżeli jest taka możliwość, to tak.
Tutaj, jeżeli jest problem techniczny, wydaje mi się, że nie będzie problemu prawnego, żeby to faktycznie było głosowane oddzielnie, każda propozycja oddzielnie. Bo oczywiście wtedy wynik decyduje, przejdzie ta propozycja, która będzie miała tak wyższa dokładnie.
Wyższe. Jasne.
Czyli dwa głosowania na jednego i później na dwóch, tak?
Proszę Państwa, dwa głosowania.
Dobrze.
Dwa głosowania. Pierwsze głosowanie będzie za wnioskiem pana Prześniaka i Ostrowskiego, aby był jeden wiceprzewodniczący. Jako drugi wniosek będzie głosowana propozycja pana radnego Kryńskiego, żeby było dwóch wiceprzewodniczących. Jeszcze chwileczkę, jeszcze system nie jest gotowy.
Dobra.
Już można. Głosujemy, czy chcemy mieć jednego wiceprzewodniczącego.
Dokładnie.
Za jednym, tak. Proszę Państwa, tym razem wszyscy zagłosowali za, czyli nie? Przepraszam. Jestem przeciw. Aha. Czyli 12 jest za, 1 jest przeciw. Więc jeszcze powtarzamy teraz drugie głosowanie. Kto jest za wnioskiem? Chwileczkę, jeszcze musimy zaczekać, system.
Już można.
Już. Kto jest za wnioskiem pana radnego Kryńskiego, aby było dwóch wiceprzewodniczących? Powtórzyło się, jest jeden za, 12 przeciwnych, czyli stwierdzam, że dokonamy wyboru jednego wiceprzewodniczącego.
W tym zakresie podejmujecie Państwo uchwałę, więc żeby uchwała... Teraz głosowaliście Państwo nad ilością wiceprzewodniczących, a teraz jeszcze musicie Państwo zagłosować za samą uchwałą, w której będzie stwierdzenie, że Rada będzie miała jednego wiceprzewodniczącego.
Czytam treść uchwały. Uchwała Rady Miasta Brańsk z dnia 6 maja 2014 roku w sprawie ustalenia liczby wiceprzewodniczących Rady Miasta Brańsk. Na podstawie artykułu 19 ust. 1 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym Rada Miasta uchwala co następuje. Paragraf 1. Rada Miasta Brańsk w kadencji 2024-2029 będzie miała jednego wiceprzewodniczącego. Paragraf 2. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Ktoś z Państwa radnych jest za przyjęciem tej uchwały?
Chwileczkę. Już można?
Można głosować?
Można. Nie tak? Czyli nie, a dobra. Jeszcze raz, chwileczkę.
Powtarzamy?
Tak, bo to nie za liczbą, a za podjęciem uchwały.
Błędny tytuł uchwały.
Tak jest. Musimy powtórzyć. Błędny tytuł uchwały jest. Prosimy jeszcze raz o wystartowanie z głosowaniem elektronicznym. I ja podyktuję. W sprawie ustalenia liczby wiceprzewodniczących Rady Miasta Brańsk.
W sprawie ustalenia wiceprzewodniczącego Rady Miasta.
Szanowni Państwo, przepraszam, mnie jednak stres zadziałał. Głosowali Państwo w sprawie ustalenia liczby przewodniczących, faktycznie w sprawie tej uchwały w sprawie ustalenia liczby wiceprzewodniczących. Czy widzicie Państwo potrzebę reasumpcji tego głosowania? Czy do wszystkich było jasne, że głosowali w sprawie podjęcia uchwały w sprawie ustalenia liczby wiceprzewodniczących? Może w ten sposób, żeby nie było wątpliwości.
Tak jest.
Jeżeli ktoś z radnych miałby zastrzeżenie, to jednak sugerowałbym powtórzenie głosowania. Jeżeli nie, to będzie przyjęty ten wynik, który się wyświetla.
Myślę, że to jest jasne, ale czy ktoś z radnych ma jeszcze jakieś wątpliwości, że głosowaliśmy nad liczbą wiceprzewodniczących Rady Miasta Brańsk? Nie ma, tak?
Przed chwilą czytałem. W sprawie ustalenia liczby wiceprzewodniczących Rady Miasta Brańsk. Uchwała, jeszcze raz czytam wobec tego, bo przed chwilą czytałem. Paragraf 1. Rada Miasta Brańsk w kadencji 2024-2029 będzie miała jednego wiceprzewodniczącego. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Ale przeczytałem przed chwilą. Teraz nie, powtarzam.
Ja przed chwilą słyszałem teraz, dziękuję.
Dziękuję. Nie ma wątpliwości już, tak? Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta. Jednogłośnie. Przechodzimy do wyboru wiceprzewodniczącego Rady Miasta Brańsk. Proszę o składanie kandydatów. Proszę bardzo. Pan radny Kołoszko.
Ja zgłaszam kandydaturę Krzysztofa Prześniaka jako radnego na wiceprzewodniczącego Rady Miasta. Motywuję tym, jest człowiekiem solidnym, dobrze wykonuje pracę jako radny, chociaż w ostatniej kadencji miał tam nieprzyjemności, chciał odebrać mu immunitet radnego, no ale jak dzięki Bogu wyszło tak, jak wyszło i proponuję Krzysztofa na wiceprzewodniczącego.
Dziękuję. Czy pan Krzysztof Prześniak wyraża zgodę na kandydowanie?
Wyrażam zgodę.
Dziękuję. Czy są inne kandydatury? Pan Wojciech Ostrowski.
A ja zgłaszam na kandydata na przewodniczącego panią Annę Klinicką. Motywuję to tym, że... Proszę? Na wiceprzewodniczącego. Motywuję tym, pani Ania jest dyrektorem Domu Pomocy Społecznej, ma doświadczenie administracyjne. Poza tym jej mąż też był bardzo długo radnym miasta i jej teść też był radnym miasta w Brańsku i bardzo dużo przyczynili się do rozwoju naszego miasteczka. Po trzecie, jest demokracja. Przeoczyłem jedną sprawę, że nie zgłosiłem na przewodniczącego jeszcze jedną osobę, bo z jednego kandydata to jest żaden wybór. Kiedyś, proszę Państwa, tak wybierałem pierwszego w historii Polski burmistrza pana Andrzeja Szmurłę. Też jednego zgłosili tylko. Tylko jednego zgłosili. Przyniosłem słownik języka polskiego, bo przewodniczący nie zgadzał się ze mną. Pan Lewicki wtedy był, ale ja zrobiłem tak, jak przyniosłem słownik języka polskiego, powiedziałem, co to jest wybór. Nie ma wyboru z jednego człowieka. Proszę o tym pamiętać. Tu, jeżeli już chodzi o demokrację, ja rozumiem wszystko, ale demokracja wymaga niestety zgłaszania według mnie Przynajmniej kilku kandydatów. A poza tym pani Ania została wybrana z komitetu innego i też należy się dla tych radnych, którzy są z innego komitetu, też należy się jakieś stanowisko. Tak, tego wymaga demokracja, uważam. Dlatego zgłaszam panią Annę Klinicką na wiceprzewodniczącą Rady Miasta Brańska.
Dziękuję. Czy pani Anna Klinicka wyraża zgodę na kandydowanie?
Dziękuję, panie Wojtku. Jestem bardzo zaskoczona. Szybka decyzja. Tak, wyrażam zgodę.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze są jakieś kandydatury? Nie widzę. Wobec tego zamykamy listę kandydatów. Proszę Państwa, tak, czy jeszcze ktoś chce zabrać głos? Bo słyszę? Nie. Proszę Państwa, przystąpimy w tej chwili do wyboru wiceprzewodniczącego Rady Miasta Brańsk. Proszę, teraz musimy jeszcze dokonać takiego aktu tak zwanego aklamacji. Czy wyrażają Państwo zgodę i Komisja Skrutacyjna, czy wyraża zgodę, aby jeszcze raz podjąć się funkcji tutaj wyboru wiceprzewodniczącego, podliczenia wyników wyboru przewodniczącego i przeprowadzenia tych wyborów.
Tak, w imieniu komisji zgadzamy się podjęć.
Dziękuję. Czy z Państwa radnych nikt nie ma nic przeciwko, żeby ta sama komisja? Nie widzę. Wobec tego proszę, aby komisja skrutacyjna przeprowadziła tajne wybory na wiceprzewodniczącego. Proszę bardzo. Ogłaszam 10 minut przerwy.